Dobra, poproszę Big Milka.
Nie mam Big Milka. Tylko to, co widać.
Nie. Nie ma Big Milka?
Nie.
Rano wziąłem okulary, bo świeciło słońce i teraz muszę je trzymać w rękach.
A czemu?
O bluzie nawet nie wspomnę.
No co?
No muszę je trzymać w rękach, bo już nie świeci, nie?
Ej, to co się stało? Mogę ci pomóc za coś? Co się stało?
Słońce za bardzo świeci, nie mogę wybrać filtru na Instagram.
Poważnie?
No. Jeszcze mi się zablokował.
Pomódl się trochę, kurwa, to słońce wyjdzie, kurwa.
Mówisz?
No. Ja bym się pomodlił.
Dobra, lecę, Rysiu, trzymaj się na razie.
Dobra.
Ja, ale ty się nigdy ze mną nie żegnaj.
Dobra, dziękuję za miłe słowo. Nic nie widać prawie.
Nie znam. Ale no to, to, no i co z tego? Weź to wyjeb do kosza. Po co ci ten telefon?
To jest dla mnie ważne.
Dlaczego?
Ważni są dla mnie ci followersi wszyscy i widzowie.
Zwariowałeś?
To jest moje życie całe.
Zwariowałeś? Zwariowałeś?
No, no naprawdę ci mówię.
No wierzę, no ale zwariowałeś.
Ja dla moich widzów zrobię wszystko.
Jeśli to jest prawda, to znaczy, że zwariowałeś.
Tylko wariaci są coś warci, nie?
No nie wiem, nie sądzę. Myślę, że jesteś w błędzie.
Czyli Wardęga był w błędzie. Dostałem pracę i od jutra znowu będę musiał wcześniej wstawać.
Wiesz, że ja też?
Tak?
No, dlatego ja piwko piję.
To piona. Dzięki. <laughs> Myłem ręce dwa razy, a wciąż czuję kupę. Już drugi raz. <laughs>
Ja myślałam, że coś się stało.
No stało się! Nie udawaj, że nic się nie stało. Chcesz powąchać? Kupiłem wczoraj wycieraczki, ale nie mam auta.
No. Uuu, poważnie?
<laughs> Nie, nie chcę pomóc. <laughs>
Obrazem coś.
Nie trzęś tym obrazem.
To jeszcze gorzej.
O! <coughs> Ku...